Geralt zaprasza na w żyć chędożone przygody Purposa. Pozdrawia Jacek Rozenek. Bywaj.
No hello, tutaj Purpose. Witam w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Minecraft klasycznie. Przyjąłem do wiadomości wasze uwagi, że tutaj znalazłem już wcześniej ten portal i że zabraknie mi oczu Enderu. Musiałem drałować aż na górę tam, skąd przyszedłem. Tam było porzuconych kilka tych oczu, nie wiem, czy pamiętacie. I na szczęście udało mi się uzbierać 9, bo tyle mi dokładnie było potrzebnych. Tutaj jeszcze rybiki cukrowe mi się pojawiły i chyba zniszczę ten spawner, bo do niczego mi on potrzebny do szczęścia nie będzie. I w tym momencie na styk, i to dosłownie na styk, jedno oko jeszcze znalazłem w samej twierdzy, gdzieś porzucone leżało sobie. I mam wejście do endu. Wchodzimy! Jestem podekscytowany. Oj, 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 oj. Gdzie ten smoczek teraz będzie? Trzeba do niego jak najszybciej dotrzeć i zestrzelić. Wow! Najpierw zestrzelić przede wszystkim te takie wspierającego życiowo główienka. No dobra, trzeba stąd jakoś wyleść. Mam sporo kobla. To się koblem podsadzę. Bo what the fuck, dobra. Dostałem od smoka. Najpierw trzeba zestrzelić te cholerstwa. Dobrze, że mam całkiem zacny zasięg. Wyżej. Trafiłem? Nie trafiłem. Tu tego się tak nie da po prostu rozwalić? No dobra, to będę wchodził na góry. Ale wydawało mi się, że to wystarczy raz trafić łukiem. No ale najwyraźniej się myliłem. Dobra, smoku. Możesz mi naskoczyć. No kurde. Jest, trafiłem. Dobra, to może trochę potrwać. Ła. Bo muszę je wszystkie zniszczyć. Dobra, idziemy po kolei może, bo tak to się nic z tego nie wyjdzie. Jest. Coraz lepszego cela mam chyba. Trochę wyżej. Ha! Patrzcie, jak mi zaczęło iść. Jedną za drugą. Będę rozwalał. Oj, tu będzie ciężko, bo kompletnie tego tam nie widać.
Tutaj chyba będę musiał wejść. To jest spore ryzyko, że spadnę, ale chyba nie ma innego wyjścia. Z drugiej jednak strony to nawet ciekawe wyzwanie. Co ja robię? Przecież to mnie rozwali. Jak to przy mnie wybuchnie, to mnie to rozwali. Jeszcze mi zabrakło kobla. Dobra, muszę się od tego odsunąć, ale to jest hardkorowe w ogóle zadanie sobie wyznaczyłem. Że mnie tylko teraz ten smok cholerny nie zrzucił stąd, bo sam się z siebie będę śmiał. Dobra, chyba mi wystarczy. Zobaczymy, może mnie nie odrzuci aż tak mocno. Dobra, jest. Ale z tej pozycji mogę chyba postrzelać do reszty, co też może być ułatwionym zadaniem. O, trafiłem. No wybuchu nie było widać, bo za daleko byłem. Oj, tutaj muszę znacznie wyżej celować. A, trafiłem. Do tamtego. Oj, znacznie wyżej. Nie, tego już nie zestrzelę z tak daleka. Ale powinno być dobrze. Nie widzę smoka, nawet nie ma paska jego życia, także powinno być całkiem dobrze. Nie powinien mnie zabić w tym momencie. Zostało już tylko kilka tych pochodni, latarni. To chyba latarnie, pochodnie, no jak zwał, tak zwał, do zestrzelenia. Nie powinno być tragedii. Najlepiej to by było, jakby ten smok gdzieś obok przelatywał i jakbym go tym huknął, ale z tego co kojarzę, to jest kinda problematyczne. O, no ale właśnie się udało. Etki, teraz mi nie jesteście potrzebne. Byłyście mi potrzebne, jak chciałem zdobywać te oczy wasze. Nieszczęsne. Teraz to mnie możecie smoknąć w zada. Czyżby tylko 3 zostały? Byłoby pięknie. Bo jeżeli zostały tylko 3, to ja sobie bez problemu z tym smoczkiem dam radę. Dobra.
Kiedyś na którymś z serwerów nawet udało mi się zabić smoka, mając gołą klatę i tylko i wyłącznie przy sobie diaksowy mieczyk. Także co to dla mnie? Dobra. Jest. Chyba zniszczyłem wszystkie. Tak mi się wydaje. A nie, jeszcze coś go tam chyba leczyło. Z tamtej... Nie, to nie go leczyło, tylko moja wybudowana wieżyczka śmieszna. Dobra, dostał. I to całkiem porządnie. No chodź tu, misiaczku. Za wysoko jesteś. No chodź, no chodź do tatusia. No chodź do tatusia. Żebym tylko nie trafił w jakiegoś endermana, bo zaraz będę miał przesrane. Idź sobie, Edziu. A ty chodź. No chodź tu do mnie. I tak już nie masz szans. Dobra. Trzy porządne strzały dostał, chociaż wolałbym go zdzielić z miecza. Bo miecz mam chyba troszeczkę lepszy, Sharpness 3, Power 3, no w sumie jakie obrażenia zadaje? 10,75, a tutaj nawet nie jest napisane. Także spróbujmy go zaatakować, jak będzie na mnie nadlatywał. Na razie to jeszcze spróbuję go z miecza, to znaczy z łuku, bo jest blisko. Dobra. Chodź tu. No chodź. Zaraz cię ubiję, nie jesteś taki straszny, smoczuniu. Jak nie masz już tych swoich pochodni, to co? To jesteś smoczek, a nie smok. No chodź. Tuż obok ogona. No atakuj mnie. Bo tak to się nigdy nie dogadamy. Aj, ale to zrąbałem, bo miałem go tak blisko. Czas coś wszamać. No chodź. Chodź, atakuj mnie. Kurde. Dobra, dostał. Nie, jednak lepiej go atakować z łuku, z tego co widzę. Spierniczył mi, ale ładnie ta strzała za nim poleciała tam. Ale dałem ciała, ale jestem sierota. Ile mi zostało strzał? Oj, bardzo niewiele. No nic, trzeba będzie go zaraz atakować tylko i wyłącznie z miecza. Bo strzały się skończyły. No dawaj.
W sumie, póki mogę, to będę go atakował z łuku. A jak już się skończą strzały zupełnie, to będziemy walić z miecza. I tak już prawie połowę życia mu zabrałem. No nie uciekaj przede mną, to ty tu jesteś smokiem. A ja jestem tylko, wiesz... Kurde. Dobra, dawaj tą strzałę. Dobrze by było sobie zrobić teraz tą ekspiarkę z Endermanów. Ale to chyba nie na hardcora. Znaczy nie na granie na singlu. No chodź do taty. Komcu papa. No i co, będziesz uciekał przede mną? No przecież to aż śmieszne jest, że taki wielki smok, a przede mną ucieka, no. Mhm. Z tych wież to nie ma sensu, żebym ja wchodził nawet na tę wieżę, bo to zaraz mnie zrzuci i tak to się skończy. Ale idzie mi całkiem zacnie. Tak tego nie trafię. No, chodź tu. Pewnie są jakieś techniki, jak ściągnąć tego smoka do siebie. Ale ja to nie jestem jakiś pro player. Dobra, połowa za mną. Połowa życia. <laughs> Tak, zrzuciłem na siebie tą strzałę. Niepotrzebnie wysyłałem kolejną. O, siema. Siema, Eniu. Kurde. Dawaj strzały z powrotem. Dobra, dwa porządne strzały też lepiej niż nic. A! Kurde, tak dobrze mi szło, no. Dobra. Ła, trochę się zacząłem emocjonować. Ile mi zostało? Zostało 6. No jest coraz gorzej. O, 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 o. O, ho, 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 ho. Kurde, niepotrzebnie marnuję strzały, no. A już tak niewiele życia mu zostało. Dobra, chodź. Chodź do tatusia. Nie. Za wysoko jest, nie trafię go i zmarnuję strzałę.
To trzeba było z miecza rozegrać. No chodź. No chodź. No chodź, śmieciu. Kurde, no tak niewiele. Wow, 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 wow. Kraniuszek twojego życia. Mhm. No chodź tu. Zostały tak ze 3 strzały. Może nawet ze 2 porządne. No atakuj mnie, śmieciu. Jest, dostało. No chodź. Aha, to była ostatnia strzała. No to teraz już została tylko walka mieczem. Musimy tak poczekać i tak poczekać, aż zleci do nas. I zaatakuje. Przynajmniej jestem dumny z tego, że ostatnia strzała nie była zmarnowana, tylko doszła celu. No chodź tu. O. Ajajajajaj, jeden strzał został, a ja go nie trafiłem. Dobra, chodź. Jest. Ten huk jest przerażający. O. Co ja zrobiłem? Wszedłem niechcący, niechcący i nie mam jajka. No trudno się mówi. <laughs> Dobra, dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie. To nie był ostatni odcinek. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. No i trzymajcie się. Cześć.